Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z D B D. Ostatni odcinek, jaki nagrałem, był pod koniec ym, rocznicy siódmej D B D, więc od tego już minęło trzy miesiące od mojego ostatniego grania w, w D B D. No i jestem ciekawy, jak dzisiaj zagram po trzech miesiącach przerwy. Ale to zobaczymy oczywiście. Dobrze, wybieramy oczywiście jakieś zadanie. Dobra, i mamy jakieś zadanie takie wyzwoli... O Boże. Wyzwo... O Boże. Wyzwoliciel. Zdejmij z haka tylu ocalałych dwunastu, aż muszę zdjąć, więc trudno. No powiem tak, dwunastu jest dużo tego, ale dobra. No dobra, więc teraz tak, zacznijmy sobie. Ym, oczywiście gram Billem. Tego builda zostawić? Tego co mam? Dobra, zostawię go. I teraz tak, i teraz tak, mamy to zadanie. No dobra, czas najwyższy zacząć grę. Dobra, mamy jakiś dwudziesty prestiż chłopa i dwudziesty siódmy. Nieźle nawet. Tu mi zostały jeszcze. Ale jaja. Oczywiście biorę. Myślę, że możemy zacząć. Pierwsza gra po trzech miesiącach przerwy. No, coś czuję, że... No nie wiem. No nie wiem, no mega dawno nie grałem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobrze, jesteśmy już na mapie Szkoła Podstawowa Midwich. Jak tu się grało, bo ja już nie pamiętam, dobra. Chodziło się chyba w A S D. Czekaj, pamiętam jak się robiło trzysta sześćdziesiąt? No chyba. No czułość jakąś mniejszą chyba. To jest kat! Oj, chyba na pewno. Fajnie by było jakby jakieś punkty sobie nabić. Z genów. Dobra, to naprawiam, ale on tu idzie chyba. Jest tam, widzę go. Kuźwa idzie. No chłopie, nie grałem aż trzy miesiące w tą grę, a mnie gonisz. Już tu idzie. Wiesz co, lepiej się chowaj. Lepiej uciekaj! No i dostałem mu. Dostałem od niego w twarz. Siema. Weź mnie ulecz na przykład. Dziękuję. O, widzę ludzi. O, nie wiedziałem. Dobra, ja idę zdjąć. Tak będzie najlepiej. Dobra, mamy. Mamy zdjęcie. Chcesz... Mam cię wyleczyć od razu? No dobra. Ale chyba... Idzie tu. No nie no. Serio? On tu idzie. Albo nie? Idzie do tego gena zrobionego. Chyba.
Idzie tu! Pewnie pójdzie za mną już, albo stuneluje. No i idzie ją stunelować, ja nie mogę. O, tu jest jakiś zrobiony bardzo. I tam to już nie żyje. Dobra, ostatni gen nam został, tak z ciekawości. Pójdę do piwnicy, ciekawe czy ktoś nie otworzył sk- Nikt nie otworzył skrzynki. To ja sobie otworzę. Dobra, robimy. Pół gena nam zostało jeszcze. Oni chyba, jak ostatnio grałem, to chyba teraz zwiększyli czas, znaczy zmniejszyli czas robienia gena, bo teraz ten, jak robimy w dwójkę, ten gen tak szybko idzie. Jak ostatnio grałem, to chyba w trójkę tak szedł, a teraz w dwójkę. No to... Dobra. Pyk. Ściągam ją. I biegnę do bramy od razu. Miała adrenalinę. O kuźwa, on tu jest. Schowam się w krzaki. Poszedł. I mnie nie widział. Ja byłem w krzakach, on mnie nie widział. Ja teraz otwieram. Dobra, otworzę tak na dziewięć dziewięć. Dobra, jest na dziewięć dziewięć. Teraz poczekam, nie? Aż oni... Moje nasigania tam. O! Świecący totem znalazłem. To sobie go zniszczę. I to jest właśnie Noed, którego niszczę. No, nieźle, co? I pyk! Nie ma Noeda. Jak to się mówi? Tu przyjdzie, nie? Dobra, ryzykuję życiem, wszystkim ryzykuję. Żeby ją ściągnąć, bo mam zadanie. Żeby ściągać ludzi. Uciekam. Pyk. Yy, pum. Uciekła. No to ja też uciekam. No i pięknie wygrana giereczka. Ucieknięta. Ładna, ładnie rozegrana. Nawet nie goniłem się ani razu z mordercą. Więc git. czterdziesty trzeci poziom. Pięknie. Dobra, ja sobie teraz wyleweluję trochę postać. Dobra, zleveluję do czterdziestego poziomu. Potem zobaczymy. No, mam czterdziesty poziom, trochę jeszcze mam punktów. Ale dobra. Kolej, zaczynamy chyba kolejną już grę. Start. A w tym czasie jak nie mam mordercy, sobie wyekspię postać trochę bardziej. Uuu, mam tego. Jak to się nazywa? Hedona na trzecim. To chyba wezmę Hedona, co? Chłopie, taki Hedon.
Fajnie by siadł. No i klapa w szaku znowu. Let's go dalej. Dobrze, jesteśmy na jakiejś mapie roztrzaskany plac, dziesiątkowane Borgo. No to to jest mapa tego rycerza całego. No i ja tak średnio lubię tą mapę. Znalazłem od razu totem. Podświetlany totem. I pyk po totemie. Oj, to jest nawiedzona ziemia. Najgorzej. No to cały czas jest. Dobra, co otworzę skrzynkę. To idzie. Uciekaj! Dobra. Uciekajcie! Ale pomogę wam. Szybko! No zapomniałem, że on jest na hita. Kuźwa, rozwalili gena. No nie, dwóch położyli. Dwóch położyła tam. O, ten gen się zniszczył. Dobra. iks de. Uciekam od niej. Dobra. Kuźwa, walnęła mnie. Czy ona tu idzie? Chyba nie. Trochę naprawimy geny. No może ja pójdę po nią. Nie, ty zostań. Ja muszę chciała. Ja muszę ściągnąć, bo mam zadanie. Kuźwa, no i ściągnął mi inny gość. Skończymy? Pa, skończymy. Git. Dobra, wyleczmy się może. Będzie fajnie. Wyleczeni. Teraz ja wezmę sobie tego gena. Dobra. Trochę sobie robimy. Dobra, to już będzie trzeci gen. E, to szybko idzie. Fajnie, fajnie. Ty jesteś głupia. Nie, no to przyjdzie, nie zdążymy. Albo... Nie walnęła mnie! Dobra, kuźwa. Nie, zablokowała mnie! Kuźwa walnęła, no. Nie walnęła. Zrobili tam gena. Już został nam ostatni. I jedna babka już robi ostatniego, to dobre. Tamto już ginie, no dobra, trudno. A gdzie jest tamta? Penetrum Mori, dobra. Może w piwnicy będzie apteczka. Jak będzie apteczka, to będzie super. Ona tam już kończy tego gena. Jest git w sumie. Dobra, teraz tak. Jest apteczka. Idealnie. Żółta apteczka z jeszcze z bandażem. Będzie mi starczyć chyba na dwa razy. Już zrobiła gena tu i tu. No ja muszę... Się uleczę. Bo jestem w piwnicy. Uleczę się i... I idę, nie? Dobra, nie starczy mi na dwa razy, ani na półtora. Cała apteczka się zużyła. Dobra. Nie, jest delikatnie. Jest blisko maina.
Kuźwa, przebiegła przez maina. I mnie nie widziała. A ja sobie teraz otwieram tą bramę. Haha. Ono tu jest. No i tyle z ciebie. Chodź tu. Nara. Jak to się stało, że ona mnie walnęła na koniec? No wow. Dobra, ale dwie piękne ucieczki zrobiłem. No i fajnie w sumie, nie? Fajnie, dwie piękne ucieczki. Postęp oceny plus dwa, już mam popiół trzy, więc fajnie, apteczki pierwszej pomocy i opatrunek na brzuch zrobiłem. Plus ile expa miałem? pięćset siedem, fajnie. No i git, w sumie fajnie, no. Więc ja myślę, że można zakończyć ten odcinek, więc jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał, a ja się żegnam. Pa, cześć, nara.